Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zapewne Państwo widzicie, jestem poza domem. Tak, jestem w kawiarni, kupuję kawkę dla Asi, bo ekspres do kawy ciągle jeszcze nie działa. Natomiast mam nadzieję, że to się zmieni, bo obejrzałem tutorial na YouTubie, a jakże. I będę podejmował się dzisiaj samotnej próby naprawy ekspresu. Jakby od początku czułem, że to jest kwestia młynka i że go coś tam blokuje po prostu. No co to jest, to się okaże. Może ziarenko kawy, może wpadło tam coś niepożądanego. Czasami w tej kawie potrafi być po prostu coś wrzucone. Kamyk, kawałek drewienka, nie mam pojęcia, co może zablokować młynek. Zatem ja dzisiaj będę się starał dostać do tego młynka, sprawdzić to wszystko, a później to złożyć, żeby działało. <laughs> No ale to jest tylko jedno z wyzwań na dzisiaj. Kolejnym wyzwaniem jest to, że no właśnie, w dniu wczorajszym pani, która u nas pracuje w Babalu, no powiedziała, że się źle czuje i musi jechać do domu. No i dzisiaj wysłała wiadomość rano, że nadal się źle czuje i nie przyjdzie do pracy. Co stawia nas w trudnej sytuacji, no bo no, niedziela jak niedziela, bo w niedzielę nie ma Asia żadnych zajęć, także żadnych lekcji. Także tutaj po prostu na miejscu będzie. Poniedziałek generalnie mamy, Babalu jest zamknięte. No ale później, od wtorku już począwszy, no Asia ma normalnie zajęcia, normalnie lekcje. I nie może być w klubiku. Ja, jak jestem w klubiku, to tylko odstraszam, to zapewniam, to jest jak jest biały i do tego jeszcze brodaty, to nie działa, to nie działa dobrze. Państwo się domyślacie, jakby sytuacja jest zdecydowanie nie okej. Więc albo będziemy musieli zamknąć, albo szukamy po prostu kogoś do pracy. O tak, na gwałt szukamy kogoś do pracy i zobaczymy, czy się uda znaleźć, czy nie. Szczęśliwie rynek pracy tutaj jest troszkę inny niż w Europie, niż w Polsce i chętnych do roboty nie brakuje. Pytanie brzmi tylko, czy sobie poradzą. O, może tak. To dobra, to jest kolejne wyzwanie na dziś. Jakie jeszcze przed nami? Najbliższe godziny pokażą. Zapraszam serdecznie do oglądania. A ja czekam na cappuccino dla Asi. Już jesteśmy w klubiku. No jak wspominałem wcześniej, dzisiaj Asia tutaj będzie samotnie działała. Ja muszę pojechać kupić te bambusy takie na płoty. Musimy pouszczelniać to wszystko, żeby tutaj psy jednak nie wchodziły. Kiedy nas nie ma. Kiedy jesteśmy, nie wchodzą już, ale kiedy nas nie ma, żeby też nie wchodziły. I przywieźć wiatraki do montażu. Tutaj. Czekam na decyzję tutaj pewnego człowieka, czy będzie miał czas nam to wszystko popodłączać, czy nie. Jeśli nie, to Dostaliśmy kontakt do jakiegoś innego elektryka lokalnego. Czekamy, aż nam odpowie. Przyjedzie tutaj zrobić wycenę. A na razie, jak co dzień, przygotowanie miejsca. Przede wszystkim te liście lecą jak głupie z drzew. Jako że nie spodziewamy się specjalnie klientów, gości w klubiku z samego rana, więc troszeczkę żeśmy tam poogarniali i teraz przyjechaliśmy do sklepu handlującego drewnem, bambusami, tego typu klimatami. Ja lubię w ogóle tego typu klimaty właśnie, takie przytartaczne. Cięte drewno, zapach tego drzewa. A no, my po co przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy kupić tematy, musimy po prostu
អានេះល្មម
połatać płot, tak, żeby nam psy nie wchodziły. No i żeby estetyki trochę to nabrało, mimo że tam nie widać tej części, ale po prostu, żeby to było zrobione fajnie i zgrabnie. Zobaczmy od razu, co tutaj tam pan naprawia taką matę bambu. O, ho, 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 moi śmiertelni wrogowie, czyli gęsi. Tam się kotki małe bawią, a tam już się zapuściła gęsi. Ja tam dalej w takim razie nie idę. Bo jak wiadomo, gęś to wredne stworzenie i zaraz będzie chciała mnie przydziałać. Ale chcę iść do kotków małych. 1, 2, 3, 4. 4 maluszki takie. To już jest ekstremum odwagi z mojej strony, że tutaj podchodzę. O nie. Idzie tutaj gęś. Nie. Ty jesteś gęś czy kaczka? Nie wiem, nie będę ryzykował. Idź. Zobaczcie na kotki. A tam pod tym chyba mama. Cześć. Cześć, kociaczki. Cześć. Cześć. Słodkie. Tamten sobie śpi. Poszły. Wiedzą, co robią. Tutaj kuchnie polowe, nie wiadomo gdzie. No i właśnie, taki ala tartak tamtego drewna, bale drewniane. Fajne. Fajne. Drewno, no to w ogóle takie wdzięczny materiał. So?
So well.
So well?
So we here អានេះ40000ណាអានេះ 47000ចាំទី I haven't finished yet.
But it's too long. Okay.
47000, but we can cut for two.
In here?
Yes, in here they cut for us, which is we don't need something that really high.
Okay. Yeah.
This one 30000 32000, but 2 3 1 meter,
Aha, 32 tysiące, 47 tysięcy.
2 meter.
Dobra, aha.
So if we take like 47000, we cut.
Okej.
So which one is the
Pomyślmy. Tu mają też taką półeczkę z różnego rodzaju takimi pierdółkami około drewnianymi, czyli jakieś śruby, wkręty, gwoździe oczywiście. No i tutaj patrzę, że mają takie końcówki ampulowe, ale za duże. Potrzebuję mniejsze do tego ekspresu. To pojadę gdzieś indziej, poszukam. O, dłuta.
Fajnie. Mam nadzieję, że będą sprzedawali takie obok nas tam, takie narzędzia. Mówię, da się, no musimy wziąć tuk-tuka, zamówić, przewieźć te bambusowe maty i kupiliśmy jeszcze siatkę, żeby rozciągnąć pod drzewami.
Marcin, they going with this, there's no place to put it.
I linę, mówię, no musimy wziąć tuk-tuka.
<laughs> That's okay. Yeah.
Nie, nie musimy, nie musimy. Pan pojedzie i zawiezie to motorem. Niestety mieliśmy plan taki niecny, że jak będzie tuk-tuk, to przejdziemy przez restaurację, tam mamy jeszcze do zabrania coś. No ale to zawiozę to innym razem, no przewiozę z restauracji innym razem. Da się, da się. No to chyba wracamy do Babalu, tak mi się wydaje. Czy jeszcze o płacenie. Czekaj, czekaj, I'm coming. Jesteśmy już na miejscu. Płotek taki. Mamy siatę, mamy też sznur, linę. Do czego? Ano do tego, żeby podwiesić to tutaj. Chcemy to podwiesić tak, żeby liście nie leciały tutaj w takiej ilości. Głównie chodzi o piasek, o piaskownicę, bo stąd się najtrudniej wyciąga to wszystko. A to po prostu będzie gniło, no i będzie z tego lipa. Więc chcemy to zabezpieczyć przed spadaniem liści. A przy okazji to już cienia to nie ma co dawać, bo tutaj jak widzicie to drzewa dają ten cień, ale dużo mniej roboty z wyciąganiem tych liści codziennie stąd. No ale to za moment. Najpierw właśnie te, które już spadły, trzeba wymieść. Tharong przywiozła Juny. A ja byłem teraz w domu odwieźć jej rzeczy. Zapomniała Tharong tam paru rzeczy jej przysłać. Co?
I want to color.
No niestety musimy na razie poczekać. <clears throat> Jutro będziesz mogła pomalować. No. Brat nam pomaga. Aplikuje tą siatkę. No częściowo ona przykryje ten, ale jeszcze tutaj trzeba będzie podciągnąć to kawałek dalej. No ale to nie jest żaden problem. No więc Junku z nami. Cześć.
Papa, sit down. Brush your hair.
Aha, dobra, to ja będę miał teraz czesane włosy, a później jadę muszę podpisać jakieś dokumenty. To o trzeciej dopiero.
Wait, I go get something.
A mamy południe. Dopiero. Przyjechać jeszcze kupić tak lunchboxy dla Juny, bo właśnie Tharong zapomniała ich przysłać, przywieźć. I trochę zakupów takich właśnie pod kątem już szkoły jedzeniowych. No ale to czysta przyjemność. Jeszcze jedno cappuccino dla kobiety pracującej, która żadnej pracy się nie boi. Potem jadę do Angkor zrobić zakupy. Jak mówiłem, pod kątem szkoły już. Do LA będę musiał się wybrać Albo gdzieś kupić te lunchboxy. Może Tharong przyśle, a może nie przyśle, nie mogę ryzykować, muszę mieć. I później na drugą się okazało tak, że jadę z tymi dokumentami załatwiać sprawę. To okej nawet, to się zagęszcza, także o trzeciej już powinienem być wolny. Znowuż tutaj dla klubiku. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Jestem teraz w Ankorze. Kupuję rzeczy głównie dla Juny. A nie, bo jeszcze muszę kupić cereals, a płatki śniadaniowe się skończyły. Także jest parę rzeczy do wzięcia. Muszę się ubijać, bo zaraz muszę jeszcze jechać. Ale później będzie luźniej już, po południu mam nadzieję. Przywiozłem już zakupy, miałem właśnie, wychodziłem z domu już na motor, miałem jechać tylko podwieźć tablet dla Juny i jechać na podpisanie kontraktu. A tymczasem właśnie wysłał mi wiadomość Lurkowski, że się spóźni jakieś 15-20 minut, zatem nie mam się gdzie spieszyć. No właśnie, co się stało z Dreamem? Co się stało z marzeniem, który zniknął stąd? Ano, sytuacja okazała się być zgoła błaha, wydawałoby się. Stoi tutaj. Stoi tutaj, <laughs> został przestawiony. Brat jak kosił tutaj, to go przestawił i zapomniał powiedzieć. A że no tak jakby to jest z boku, no w sensie nikt tam nie włazi, no po prostu nie ma potrzeby takiej, no. Jakby sami Państwo zobaczcie, no jest taka historia, że się idzie i po prostu nie ma, no nie widać. No nie widać, że on tam jest. No i nie. <laughs> Dopiero później w trakcie rozmowy jakieś tam wyszło, że a nie, jest ten, ja go postawiłem z boku domu. No i faktycznie stoi. Także motor się znalazł był, no. To dobrze, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. To co jest, jak z 15 minut jeszcze mam chwilkę, to może coś sobie zrobię do jedzenia. Nastąpiło małe nieporozumienie z wyliczeniami płotu. Wszystko było ok, w sensie to, co kupiliśmy dzisiaj, te dwa odcinki, w zupełności by wystarczyły, gdybyśmy go sobie jeszcze przecięli tutaj na pół. One zostały one zainstalowane po całolaku, po długości. To jakby odświeżyło też wygląd płotu, jest ok, jest lepiej, bez dwóch zdań. No i zatkało te dziury wszystkie. No ale zabrakło nam tutaj na tego bambusa, na wysłonięcie tej części. Asia szczęśliwie miała kontakt do tego miejsca. Nope. Skontaktowała się z nim i przywieźli. Your brother was using this. It was next to the lines, to cut the line. I przywieźli tam jeszcze jeden kawałek. Tutaj Tuesday. Przywieźli ten dodatkowy element, więc tu się też wysłoni. No i już powinno być szczelnie. Już chyba nam psiaki włazić nie będą. Aha, tablet dla dziecka.
សួស្តី
Przyjechał pan miejscowy elektryk tutaj z polecenia od kogoś i robi wycenę nam. Poprosiliśmy go tutaj o to, żeby zobaczył. Tam no sporo, sporo jest tam rzeczy do zrobienia. Podłączenie wiatraków, oświetlenie. Tu chcieliśmy jeszcze, żeby wyprowadził na zewnątrz oświetlenie, wyprowadził nam jeszcze gniazdko tutaj jedno takie zewnętrzne, żeby w razie czego można było jeszcze coś tam podpiąć, coś podświetlić jeszcze tutaj dodatkowo. No i wycenia. Zaraz będziemy już wiedzieli, czy będzie to nam robił, czy nie. A ja za momencik jadę podpisywać kontrakt. Był pan, powiedział, że no nie, no na takim kablu, na takim przewodzie to my nie będziemy tutaj nic robili, więc muszę... Baby, I told you, it was over there. Że na takim przewodzie nie będziemy robili tutaj nic, bo to nie ma sensu. Więc muszę kupić jeszcze raz grubszy, lepszy, 1,5 milimetra sobie pan powiedział, że to będzie optymalne. Więc kupimy takie jeszcze przy tyłu. A się potrzebuję nóż. Tutaj przyniosę to wszystko. Także już jesteśmy z panem dogadani i pan nam to wszystko zrobi. Jestem już na miejscu. No i Lurkowskiemu się udało przyjechać wcześniej. Właśnie przyjechali też właściciele, więc będziemy siadali, podpisywali kontrakt. A później będziemy się zastanawiali, jak to zrobić, bo tutaj trzeba tą klimatyzację będzie zainstalować. Ale tym zajmie się już jutrzejszy Marcin. Dzisiejszy Marcin <laughs> ma podpisać kontrakt i na tą chwilę tyle. Później się będziemy martwili. Kontrakt podpisany, zapłacony, przystemplowany kciukiem i podpisami. No i już. Będzie można zacząć działać tutaj teraz też. Jest parę rzeczy do zrobienia. Trzeba to na pewno odświeżyć, pozdejmować wiatraki, zrobić ściankę działową tutaj, w jakiś sposób przysłonić troszkę tutaj górę i zamontować klimatyzację. No a potem stawić towar. <laughs> I po krzyku. Prościzna, nie? Ładne popołudnie nam się zrobiło. Kontrakt do marchewek leci. Bo zamówienie na marchewki jeszcze dostałem, a po drodze muszę zjechać do domu, bazylię zabrać. Wczoraj kupiliśmy, ale została na chacie, a nie pojechała do klubiku. O, tak zachwaliłem tutaj to popołudnie, a tam znowuż to samo. Będzie lało. Mam już zaawansowane popołudnie, nie doczekałem, <laughs> nie doczekałem się jeszcze na lunchboxy odesłane przez Tharong. Nie spodziewałem się zresztą, że to zrobi. Jestem u nas na markecie.
Nie wiem, czy tutaj dostanę. Chyba nie. Tam takie, o tutaj taka część jest. Że może jest szansa, że coś będą mieli. Jak nie, to będę musiał zaraz jechać gdzieś do centrum. <laughs> Już mi się nie chce. Dzisiaj cały dzień jeżdżę, cały dzień gdzieś, w jedną, w drugą. Tutaj nie. Tutaj tak jest z zabawkami, może coś będzie. No muszę jej kupić te dwa lunchboxy, nawet jakieś najprostsze. Nie, nie będzie. Muszę jechać szukać gdzieś indziej. No trudno, jak trzeba, to trzeba. Aż do LA przyjechałem, aż do Los Angeles mnie rzuciło. Ale tutaj wiem, że były na pewno lunchboxy. Są. Coś powinienem znaleźć. Spokojnie. Damy sobie radę w tej sytuacji. Jesteśmy w domu. Straszne tłumy tutaj. W ogóle w życiu nie widziałem tyle ludzi. Stałem w kolejce do kasy <laughs> normalnie. No, może niedługo jakoś, ale z 5 minut mi zeszło. Dobra, kupiłem. 17 dolarów 60 centów zapłaciłem za te dwa pudełka. Jest Labubu, ona uwielbia, ja nie wnikam w wodę. Jest też dla wyrównania Frozen. Fajne są dlatego, że one mają takie metalowe, nie wiem z czego to jest zrobione, takie metalowe wstawki, które są jakby, myślę, że łatwiejsze w utrzymaniu czystości i to bezpieczniejsze chyba dla dziecka. No w każdym razie jest. Mam już dwa. Tharong może sobie tamte zatrzymać. O, tutaj Juny ma poziom wyższy niż poprzednie. Tak się jakoś złożyło, że dzisiaj nie było czasu, żeby zjeść. Kupiłem żarcie dla dziewczyn, przepraszam, jedzenie dla dziewczyn. Zająłem się tym, żeby miały co jeść, a samemu jakoś nie miałem kiedy. Nie było po prostu na to czasu. I teraz postanowiłem zrobić sobie przerwę i wreszcie coś zjeść. Lunchboxy już przywiezione. Mam nadzieję, że Judy się spodobają. No myślę, że na pewno tak. A ja wyciągnąłem mięcho, podsmażę je. Może jeszcze do tego ładny kawałek mięsa. Znaczy nie cały, teraz usmażę sobie, ukroję kawałek i z jakimiś warzywkami zjem. Tyle. No i wracam do klubiku. Niedziela. Ach, ta niedziela. Dobra, muszę być szczery. Tharong przysłała z powrotem te boksy, pudełka na lunch, na śniadanie i uniform Juny. Także no mamy jakby teoretycznie nadmiar, ale w praktyce nie jest to nadmiar. Te dwa będą takie przechodnie. Jak będziemy wiedzieli, że gdzieś tam wymieniamy się z Juny z przejściem przedmiotów. Dobra, dobrze, że są ten uniform jest jeden sportowy. Nie będę musiał kupować kolejnego. Przepraszam emocje, trochę mroku chwilę. I już.
Od razu to położę tutaj u niej na półce. No ale to tak czy owak, niezależnie od wszystkiego, weźmie sobie już nowe lunchboxy do szkoły i tak jak jest tutaj, on cały czas i wraca, to będzie miała te, a jak będzie przechodnio, że ja zawożę, a mama odbiera ze szkoły, to wtedy sobie weźmie te. I tyle. Proste. I to krok jakiś do przodu jest. Teraz mogę już na spokojnie wrócić do klubiku. Nagrałem się z dziewczynami w piłkę, ale teraz muzyka leci podstępnie. A dobra, tak trzeba. No nie mogę specjalnie pokazywać w tle, ale jest znowuż trochę dzieci. Tu głównie popołudnie. Popołudnie i wieczory się tutaj sprawdzają tak najmocniej. W ciągu dnia podejrzewam, by było to wszystko bardziej wypełnione, gdybyśmy mieli możliwość zostawienia dziecka po prostu na 3 godziny na przykład i rodzic może wtedy wypaść. Wróciliśmy właśnie do domu. Troszkę posiedzieliśmy dzisiaj dłużej. No, były dzieci, także nie chcieliśmy jakby tutaj ostro kończyć wieczoru. No jaka sytuacja? Sytuacja jest taka, że mamy za 14 dziewiąta wieczorem, czyli no przedłużyło się to znacząco. Dlatego dzisiaj dziewczyny już nie biorą kąpieli jako takiej, czyli nie siedzą w wannie, tylko szybki prysznic biorą, żeby do łóżek wskoczyć, no bo rano do szkoły. Także nie możemy już tego przeciągać specjalnie dłużej. I kończymy dzisiejszy dzień. Był spoko, nie było jakoś tam specjalnie, jakoś tam się dużo dzisiaj nie działo, tak szczerze powiedziawszy. Liczyliśmy, że niedziela będzie lepsza, ale i tak było trochę osób. No to jest dopiero początek, to się musi rozkręcić, oczywiście na wszystko potrzeba troszkę czasu. Jestem lekko podziębiony, ale wszyscy jesteśmy, wszystkim leci z nosa. Kochani, dobra. Kończę ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za jego obejrzenie. Zapraszam na jutro 7 rano czasu polskiego na kolejny epizod. Dzisiaj życzę Wam wspaniałego dnia, spokojnej nocy i do zobaczenia. Aha, już. <laughs> Siąkam nosem. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Hej. Pamiętajcie o łapkach w górę. Do zobaczyska. Hejka.